Zgodnie z zapowiedzią w odcinku pilotażowym zapraszam wszystkich dzisiaj na pierwszy odcinek tematyczny Mój chleb, moja pasja. Film ten kieruję przede wszystkim dla tych, którzy chleba jeszcze nie piekli. Upieczymy ten chleb wspólnie. Oraz dla tych, którzy przestali już piec chleb z różnych powodów. Mój chleb piekę już. Pierwszy mój chleb upiekłem pierwszego lutego dwa tysiące trzynastego roku. Od tego czasu co dziesięć dni piekę dwa bochenki chleba. Dlaczego chcę, żebyście obejrzeli ten mój film? Ja wiele przeczytałem i wiele błędów popełniłem w mojej przygodzie z chlebem. Jest powiedzenie, że najlepiej uczyć się na błędach. Cudzych błędach będzie taniej. Co nam będzie potrzebne do wypieku chleba? Miska. Dzisiaj będziemy piekli jeden chleb. Ja używam dwóch misek, bo piekę dwa chleby. Dlaczego dwie miski? Bo piekę różne chleby. Łyżka, robot, waga, miarka na wodę, mąka żytnia, mąka pszenna i zakwas. Tu mam już odmierzone dwieście mililitrów wody. Do tego wkładam Dwie łyżki zakwasu. Jak zrobić zakwas, znajdziecie Państwo w internecie. Jest to bardzo prosty przepis i w zasadzie nic tutaj nie można zmienić. Woda, mąka żytnia i czas. Wymieszamy zakwas z wodą i wsypuję dwieście gramów mąki żytniej typ siedemset dwadzieścia. To już mam odważone. Wymieszamy do połączenia się składników. O, wkładam do woreczka i odstawiam w ciepłe miejsce na dwanaście godzin. Jak ten czas szybko leci. Minęło dwanaście godzin. Przygotowujemy ciasto do wypieku chleba. Odmierzyłem trzysta osiemdziesiąt mililitrów wody. Składniki odmierzam przy pomocy wagi dosyć dokładnie, aby były powtarzalne moje wypieki. sto osiemdziesiąt gramów mąki żytniej typu siedemset dwadzieścia, trzysta osiemdziesiąt gramów mąki pszennej typu, to akurat jest sześćset pięćdziesiąt, może być siedemset pięćdziesiąt. Dosypuję dwie łyżeczki soli. I dodaję płaską łyżeczkę suchych drożdży. Przystępujemy do mieszania ciasta. Wsypuję wszystkie sypkie składniki i mieszamy dalej.
Ciasto mieszaliśmy przez pięć minut. Taka jest konsystencja tego ciasta. W tej chwili przykryjemy je ściereczką i odstawimy w ciepłe miejsce na pół godziny. W międzyczasie przygotowujemy sobie foremkę. Jeżeli macie piekarnik elektryczny, stosujcie foremki z ciemnej blachy, niejasnej. Foremkę musimy wysmarować tłuszczem. Ja do tego celu używam smalcu. Minęło pół godziny. Wymieszamy ciasto jeszcze raz. Ciasto się ładnie wymieszało. Bierzemy wysmarowaną tłuszczem foremkę i wykładamy do niej ciasto. Mokrą ręką ładnie układamy ciasto w foremce. Wygładzamy. I przykrywamy ściereczką. Pozostawiamy w ciepłym miejscu. Chlebek lubi ciepło. Jeżeli nie mamy temperatury około dwadzieścia pięć stopni, proponuję włożyć foremkę z ciastem do piekarnika na najniższy poziom i włączyć żarówkę. Żarówka podgrzeje piekarnik do około dwudziestu ośmiu stopni i nasze ciasto będzie szybciej wyrastać. Jak długo pozostawić ciasto? Otóż tu już nie ma recepty. Tak długo, aż podwoi swoją objętość. Czyli w naszym wypadku zrówna się z brzegami naszej foremki. Uważajcie, żeby ciasto za długo nie wyrastało. Jego powierzchnia powinna być lekko wypukła. Jeżeli się zapada, to jest niedobrze. Chlebek może mieć zakalec.
Chlebek nam ładnie wyrósł, więc możemy przystąpić do pieczenia. Musimy przygotować piekarnik. Ruszt ustawiamy na samym dole. Nastawiamy grzanie dolne i górne i temperaturę dwieście stopni. Czekamy, aż piekarnik się nagrzeje. Piec nam się już nagrzał. Zgasła kontrolka, czyli możemy nasz chlebek włożyć do piekarnika. Chlebek będzie się piekł pięćdziesiąt minut. Ustawimy sobie budzik w telefonie. I teraz mogę się udać, aby zająć się moją następną pasją. Ale o tym opowiem Wam w następnym odcinku. Znaczy się, że mój chlebek jest upieczony. Czas na wyciągnięcie chleba z piekarnika. Tak wygląda upieczony chlebek. Chlebek kładziemy na kratkę i tak będzie sobie czekał przez dwie godziny, aby wystygł. Nie kroimy chleba ciepłego. Chleb musi wystygnąć. Chciałbym Wam na koniec powiedzieć, że to jest baza chleba. Pierwszy chleb. Jeżeli Wam się uda, będziecie mogli wtedy już upiec swój własny chleb. Możecie zmieniać ilość mąki żytniej, ilość mąki pszennej, dodawać różne inne składniki, jak płatki owsiane, otręby, pestki dyni, orzechy, ale musicie pamiętać, żeby odpowiednią ilość składników dodatkowych dodajecie do ciasta, o tyle zmniejszyć ilość mąki. Ja to robię tak. Dodaję siedemdziesiąt gram zmielonych pestek dyni, bo tak lubię. I zmniejszam o siedemdziesiąt gram ilość mąki pszennej. Następne chleby wasze to już tylko będą zależeć od waszej inwencji, pomysłowości, upodobań smakowych.
Ale pamiętajcie, żeby stopniowo zmieniać tą recepturę, którą dzisiaj tutaj Wam przedstawiłem. Jeżeli popełnicie jakiś błąd, w którym miejscu popełniliście? Czy za dużo wody, czy za dużo mąki, czy za dużo innych składników? To tyle na dzisiaj.